Hexen jeden. Fajna muzyka jest w tym poziomie, nawet tak nie zwrócałem uwagi do tej pory. Hej, już myślałem, że nie wyjdę z tej windy. Tam jest, wiecie, jest winda, nie? Jest winda śmierci i może być problem. Dlatego nie doceniam muzyki w tym poziomie, bo zawsze albo tutaj coś biegam i uciekam przed duchami, żeby tylko wejść do innych poziomów, nie? Temu. Dobra, chyba już nie ma. Tylko słyszę głośno latającego ducha, ale nie ma już. Uff. Dobra. Następny grobowiec trzeba znaleźć. Na szczęście widać je na mapie, ponieważ zrobiłem szaleńczy bieg. Jeden jest tuż tu obok, drugi jest trochę dalej. Ja pobiegnę do tego dalej, wiecie co, bo po prostu mam ochotę zrobić go wcześniej. Ale... Ej, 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 spokojnie. Jakieś etiny w ogóle się tu pojawiają teraz. Halo, ja chcę to... Nawet wyjść nie mogę teraz. Jeszcze jeden, okej. A nie, nie, nie. Fuck off! Że się tak wyrażę. Za przeproszeniem. Dobra, po prostu uciekam stąd. Cześć! Wyrasta kolejna partia z grobów. Wspaniale. Grobowiec numer dwa, ponieważ... O kurde. O! G, R, F, czy coś tam cztery, E, G, coś tam, jakieś przyciski losowe wciskam. Nie atakujcie mnie, duchy. Chaos dwa tysiące szesnaście. Jasny gwint. Zużyłem trochę napojów, chyba dwa, może trzy, a może więcej. Dobra, gdzieś się zblokowały. Jeszcze jeden um, centaur. Ile mam, kurczę? Dziewięć, dobra, może być.
Zblokowałem tu, tam był hełm. Jeszcze zaraz po niego wrócę. Nie lata tutaj nikt, okej. Dwie użyłem? Zdarzyć się może. To będzie Zedek, czyli y, wojownik. Zedek to się nazywa? Tak. A jak się nazywa nasz wojownik, w razie czego? Jeżeli się nim startuje? Eee. Paratus. Dobra, ja się tam nawet nie zbliżam. To, ten poziom może się <clears throat> dłużyć, mimo tego, że jest nieduży. Ale to jest mnóstwo um, centaurów, jest strasznie dużo. To będzie używane ten krucyfiks bardzo. Kurczę. Ale ten koleś to akurat zginie od chmury. Dobra. Może jednak nie wiem, czy to był dobry pomysł. To był... E, to było specjalnie. Zrobię to tak. I może tak? Okej, jest trochę chaos, ale... Działa. Jest totalną nieprawdą, ponieważ totalnie nie działa. Stracę zdrowie jak po prostu... No. To jest pułapka, ale na razie, ale ona się chyba już nie uaktywni. Nie, uaktywni się. Uff, ten poziom jest, ma strasznie dużo centaurów. Jeżeli to myślę, że jest dużo, to jest bardzo mało jeszcze. Ale ma też pewien ciekawy, ciekawą rzecz, taką fajną rzecz, która ci się podoba. Taką łamigłówkę, tak jakby można by powiedzieć. No w sumie to tak. Oraz ciekawą grę światła i ciemności, która ma imitować lampę, tak jakby, znaczy się, no, światło, które się stąd wydostaje. To jest spoko. To się otworzy? Nie? To jest... nie działa jeszcze. Yy, nie widziałem tej chmury.
Dobra, na razie się to nie otwiera w takim razie, okej. W takim razie tutaj? A to, to już to, okej. To będzie dużo centaurów. Przygotujcie się na absolutnie wielką ilość centaurów. Aczkolwiek wspominam to, za, że to było większe, ale no, nie wiem. Już. Jeszcze, o nie, świetnie. Jeszcze jeden będzie na pewno symetryczny, co nie? I nieprawda, ponieważ tyłem byłeś, nie wiem, jakim cudem widziałeś. Czy masz oczy w zadzie, że tak powiem. A, dużo centaurów, uwaga, szykujcie się. Po trzech na bramkę, albo po czterech, nie jestem pewien. Po trzech. Z drugiej strony też się otworzył, zapomniałem. Dobra, na razie robię to chmurami, ale jak się, że tak powiem, znudzę, wyjmę to maleństwo. Ojej, niebezpiecznie, ponieważ nie, nie wolno stać pod tym, nie? I o to chodzi, dobra, ale chyba jeszcze są... O, szmorde. Uff. Stresik jest, nie powiem. Malutki, ale jest. Gdyż nie chcę zapisywać. Ettin! Co ty? Okej. Nawet się nie przydało do odzyskiwania zdrowia. Komputerek mam, mam w ogóle zaskakująca informacja. Dobra, wydaje mi się, że już większość powinna być za... załatwiona.
Okej, a propos, a propos butelek. Dobra. I nadmana. Ja wyjdę stąd prawdopodobnie z maksymalną maną, bo tutaj z tego co pamiętam dużo many jest. Butelek na też całkiem dużo dają, bo wiedzą, że dużo ludzi gra klerykami. Nie, niekoniecznie, po prostu. Dobra, tutaj się otworzą bramy znowu, czyli be get ready. Ale i tak idzie mi nie najgorzej, wbrew pozorom. Właśnie tutaj zmarnowałem jakieś dziesięć piętnaście minut w jednym z poprzednich nagrań, bo co się stało? Oczywiście zginąłem pod sam koniec, kiedy już, no tak generalnie dużo czasu mi zajęło oczyszczanie tego. Jak się można domyślać. Złe miejsce, ale nie szkodzi. Ryzykowna gra, ale udało się. Prawdopodobnie. To jest. I to powinno być prawie wszystko, co nie? Jest cicho. Ale to nic nie znaczy, ponieważ mogą być uśpieni. Nie. I to jest fajny patent. <coughs> Taki trochę jednoręki bandyta. Kółko, półksiężyc, kółko. I to się losuje normalnie, uwierzycie? W Hexenie? Może być inne za każdym razem. Kółko, półksiężyc, kółko. Okej. I po co to jest? Ano po to, żeby zapisać w tym momencie podejrzane dźwięki. Serio, nie wiem, co takie głośne teraz jest. O, a wiem, co jest takie głośne. Sufit chyba. No jestem pewien, ale chyba sufit. <laughs> Kółko, półksiężyc, kółko. Tak? Tak. <laughs> To było bardzo... A, Zedek tutaj jest, czyli wojownik, z którym się walczy. Zedek jest najprostszy z nich wszystkich do zabicia, jeśli nie mylę. Wystarczy tylko strzelić dwa razy i nie dać się zabić. Zabiłem go, ale dwa strzały na niego wystarczą. Z bez kitu cienias.
No zobaczymy, jak tam sufit szybko padł. E, wolno, spoko. Świetne, podoba mi się to pomieszczenie i to chyba jest w takim razie mój ulubiony grobowiec z tych wszystkich grobowców. <coughs> Zedek, odwal się, proszę bardzo. Twoje zwłoki, twoje flaki. To jest e, kolejny... To jest pieczęć dokładnie, nie żaden jakiś re, relikt, czy coś tam, relikt, jak to, jak to nazwałem. I nieużywane tekstury nigdzie indziej też. Także ten poziom jest fajny, gdyby nie to, że te centaury trochę są męczące. Ale można sobie zainstalować modyfikację, jeżeli ktoś nie lubi, która na przykład <clears throat> wyłącza to i blokowanie, co jest trochę dziwne swoją drogą, bo to jest według mnie element gry. Ale ja, ja bym tego nie robił, ale jak kogoś to wkurza, to okej. I wchodzę stąd z pełnym zdrowiem i pełną maną. Natomiast butelki. Poważnie do... Powiedziałem coś a propos pełnego zdrowia? Irytacja. No. Widziałem cię, tak jest. No idź, albo nie, w sumie nie, dobra. S... Fuch! Czekaj. Chodź tu. Idealnie. Dobra. Mogę coś tam powiedzieć, to co przed chwilą? I wchodzę stąd z pełnym zdrowiem i z pełną maną. Tak jest. Myślę, nie, tam napoje leczące zostały zużyte. Dobra. Robię zapis. I znowu, dlaczego um, komórka jest dziwna i jak mam stoper włączony, to ona się normalnie... <gasps> Nie! Dzięki Bogu zapisałem przed Zedekiem. Właśnie stało się to, co teraz chyba cały czas jest nagrywane. <coughs> No problem, przynajmniej. To się stało też wcześniej, tylko w innym poziomie. Zaci zaciął się. Niestety muszę zabić Zedeka jeszcze raz. Muszę nawet wklepać tą kombinację jeszcze raz. Trzask. Tym razem nie zgiń. I nie zapisuj w takim razie niepotrzebnie.
Zedek naprawdę jest strasznie słaby, ale też ma, kurczę, takie ciasne pomieszczenie. Nie wiem, czy to działa na niego korzyść, czy nie korzyść w sumie. Myślę, że na korzyść. Także nie zapisuj, nie wolno tu zapisać, trzeba zapisać dopiero po wyjściu. Dobrze, że ten poprzedni zapis zadziałał, bo mogło być tak, że już ten, ten by się zaciął. To jakby tamten się zaciął. Wiecie, jak to jest z tymi bogami? One nie chcą, one? Oni, nie wiem w sumie. Nie chcą, żebym nagrał Hexena, ale, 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 ale. Trzeba być twardym, nie wymiękać. Dobra. Um, O, P, dobra, działa. Wszystko git. Kontynuacja. Będę musiał po... A, wszystko się zgadza z stoperem? Tak, idzie dalej. Czyli teraz mam przejść do grobowca maga Menelkira, tak? Czy Menelkir to jest ten dobry? Nie, da Daedolon to jest ten dobry chyba, a Menelkir to jest ten zły. Także... Amok! Mam manę, więc mogę olewać wszystkie te patenty. Menelkir jest gdzieś... Tu jest, tu jest. Ma ładne wejście. Wasz tu właśnie, no. Duchy tu zaraz wylecą, ale nic nie szkodzi. O, zacięło się, wspaniale. Portal has been sealed. A, bo to jest taka pułapka, to jest celowo. Dobra. No. I w sumie to chyba nawet wolę wpierw się zająć duchami, bo... To swoją drogą fajne jest, podoba mi się. Jak drzwi otwierasz? Nope! Zacięły się. Teraz trzeba wciskać każdą dźwignię, licząc na to, że ci otworzą drzwi, ale prawdopodobnie to jest tak zrobione, że ostatnia otworzy. Ewentualnie faktycznie jakaś jest jedna, która otwiera. Tak bardzo wkurzają mnie ci goście, tylko dlatego, że mam tak mocne te pociski. Naprawdę niespółmiernie mocne do ich, nie wiem, wyglądu. Ja pierdzielę. Nie spodziewałem się takiego czegoś. Ma się patyczkować. Wiecie co?
Mm. Irytacja trochę. Te, te, powiedział spokojnym głosem. A, dobra, może nie aż taka, ale... Chyba sobie źle poszedłem. Gdzie jest północ? Kompas by się przydał. Taka um, ekipa powitalna tutaj była wspaniale, nie? Dobra, otwierać te drzwi, zamykać te drzwi i dawać te przyciski, żeby załatwić to szybko. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i śmierć. Tędy chyba jest najszybciej. Nie, znowu tędy poszedłem i znowu to będzie... Nie. Teraz nawet nie wyjdę, co nie? Nie, wyszedłem. Biją się w ogóle, okej, może być. Duchu, wkurzaj się na jakichś e, innych... Jeszcze nie duchu. Biskupie? Ja pierdzielę, to jednak chaos jest. Idź stąd, to jest moje miejsce od teraz. Nie, bo... To był słaby krzyk. A było bardzo niebezpiecznie. Nie mogę wcisnąć tego? Dobra, wszystkie. Przynajmniej teraz... O, cześć. Amok użyłem. Wszystkie! O mój Boże. Dobrze wiedzieć swoją drogą. Może to ostatnie na nie zadziałało. Przynajmniej też mam Crater of Might. Przynajmniej nie mają zbyt dużo zdrowia oni. Tyle. Jedyna ich, powiedzmy, pseudo-słabość, tak jakby, że w miarę szybko padają, powiedzmy, nie? Oho, okej. Czyli to będzie ostatni grobowiec Menelkira. Tak, o, on jest całkiem spoko. Jest tutaj trochę głowy do użycia, nawet powiedzmy, jak na Hexena. Mamy symbol i trzeba wcisnąć konkretny ten przycisk. Jak wciśniesz zły, no to się pojawią ettiny. A, akurat od, od najgorszego się zaczyna pomieszczenia takiego, ponieważ ci panowie są dosyć, nie, dosyć groźni, muszę przyznać.
Więc wolałbym pozbyć się towarzystwa na start. To jest też dobre ćwiczenie na refleks. Ach, niekoniecznie, ale... Zawsze jest jakaś wymówka do grania w gry komputerowe, nie? A to ćwiczenie na refleks, a to ćwiczenie jakieś tam mózgu. Kurde. Dobra, tych co nie strzelają, nie ma co za bardzo zabijać. I teraz tutaj jest e, cztery przyciski i generalnie, które trzeba wcisnąć, to jest ten, który kształt ma pomieszczenie, czy ten, ale na razie jeszcze nie. Na koniec to zostawię. Okej, tu będą afryty. A nie, oni, to trochę gorzej. I to też symbolizuje żywioł. Wow, dużo ich jest. Żywioły, tak jakby każdy z tych pomieszczeń. Yy... Także tutaj jest chyba powietrze, tam to było woda. Chyba trzeba będzie użyć... Nie, może na razie nie. Tego kraty... Kraty, jak to brzmi. Czary mocy. Kielicha mocy. Różowego kielicha many. Jakieś napoje leczące przynajmniej są. Mhm. Co teraz? Ogień? Nie. Zie o, ziemia, ziemia. O kurczę. Napchane tymi potworami, nie powiem. Zapewne więcej się nie dało. Ale tutaj można zginąć, jeżeli będę tak, kurczę, się patyczkował. Trzeba być ostrożnym. Koleś tu jest w dziwnej fazie. Fazie... Yy, taka mina, nie, ale nieważne. A nie, szkoda. Mało many, naprawdę będę musiał zaraz użyć. Cześć. Jest tu mana? Jest.
Już Afryty się obudził, mimo tego, że na tam nie wlazłem jeszcze. Czołem. Aż się prosi. A. Nie mogłem się oprzeć. Aczkolwiek nie zasługują pewnie na taką brutalną śmierć, bo ich lubię, ale dobra, trudno. Szybkość jest ważniejsza, aniżeli miłosierdzie, czy coś w tym stylu, przynajmniej w Hexenie. Dobra. To teraz trzeba wcisnąć te przyciski. To jest chyba największy z tych pobocznych poziomów, tak mi się wydaje. Dobry wybór. Dobry wybór. Dodatkowa mana jest też przy okazji. Um, się trochę boję, ale okej. Czy tu nie ma jakiegoś sekretu swoją drogą? Coś mi się kurczę kojarzy. A może się mylę. Właśnie, co to jest? Coś tu się dzieje. Myślę, że to pod koniec dopiero poziomu się otworzy. No Menelkira, nie wiem, czy kurczę mi many starczy w taki... A, starczy mi chyba. Dwa strzały powinny wystarczyć. A nie, dobra, to nie będzie sekret. Teraz dopiero się tutaj pojawi przycisk. To jest. I teraz dopiero jest przejście do centrum poziomu, gdzie... Okej, okay, to jest na czas. Dawaj. Teraz zrobię zapis i będzie walka z nim. Nie od razu chyba. Może od razu. Ettin tu wlazł, albo po prostu tu był, ale... Dobra. Pojaw się. Każdy ma takie fajne wyjście. trzy, dwa, jeden, zero, go! Dwa strzały, zobaczymy, czy wystarczy. Ettin zabrał... Zginąłem. Ettin mi zabrał duchy. Znaczy duchy się skoncentrowały na Ettinie, to jest... Wiesz co, w takim razie? Nie zdążę go zabić. E, dobra. Menelkir jest trochę groźniejszy od Zedeka, jak widać. Albo Zetka. Ponieważ te jego kulki są naprowadzane częściowo. Także biegaj naokoło i już nie żyje, świetnie. Strasznie słabi są. Znaczy mało życia mają.
W sumie to przy każdym prawie, że taka taktyka się opłaca. Ehm, bieganie jak po prostu totalny świr naokoło poziomu i strzelania, jeżeli chodzi o kleryka w sensie. No bo kleryk sobie może pozwolić na dwa strzały na start, a później bieganie wrzeszcząc aaaa naokoło. No a potem jak zginie, będzie jeszcze biegał przez pięć sekund. Aaaa. Dobra. Um, teraz trochę się boję zapisywać przez to wszystko, szczerze mówiąc. Dlatego wpierw wyjdę i teraz zapiszę. I to jest trochę słabe, ale kończy mi się czas właśnie na moment, kiedy będzie wejście do ostatniego poziomu. A to przejście jest... Jeszcze ma... Tak, pała w ogóle. Włączyłem się. To przejście jest... A, szczęście, trzeba to użyć. Zginął? Nie. Przejście jest... Yy... Chyba tutaj. O, wow! Ale mnie to wystraszyło. To jest backspace, który w ogóle powinien wyłączyć. Bo backspace używa każdy przedmiot naraz. To jest najbardziej bezsensowna rzecz. Nie wiem, po co to jest. Miałem dać plus. Tutaj. W sensie ja, ja wiem więcej. Jakoś pusto tu, podejrzanie pusto. Nie przechodź przez podejrzane linie. Wszystko będzie ok. Tiny to ja jeszcze przeboleję, spoko. Wydaje mi się, że są specjalne takie miejsca w tym poziomie, które się w ogóle nazywa Nekropolis, nawet na tym nie powiedziałem. Jak się przechodzi przez nie, to dopiero te duchy wychodzą, tak mi się wydaje, więc trzeba chodzić po bezpiecznych szlakach. Wiem, że prawie ten poziom został nieodkryty przeze mnie, tam było różno, dużo różnych rzeczy, ale nie będę ryzykował. Teoretycznie przebiegłem chyba w każde miejsce. W Amoku, nie? Ale tu nie powinno być więcej jakichś rzeczy. Może jakieś zakamarki ewentualnie, ale na, na ten zakamarek wygląda na odkryty, więc okej. Także w przyszłym odcinku normalnie ostatni poziom. Już. Całe, całe trzydzieści minut na niego, tak naprawdę to ja go zrobię bardzo szybko. Więc będę musiał coś zapełnić. Trzymajcie się.